Myślę, że jeden z ciekawszych, cenniejszych eksponatów w kolekcji starych odkurzaczy, czy początków w ogóle historii odkurzaczy. Ten model 60 był chyba produkowany w latach 1952-1955. Niesamowita maszyna w klimacie właśnie wczesnych lat 50. Wentylator stołowy typu WS-1 z fabryki Wodomierzy we Wrocławiu, z fabryki, z której oglądaliśmy przede wszystkim silniki Bielskie Zakłady Wytwórcze Silników Elektrycznych w Bielsku Białej. I jeszcze jeden piękny polski zabytek techniki domowej, odkurzacz Elector. Tutaj jest jeden miernik typu C437 z 1968 roku. No i nowszy miernik w takiej ładnej aluminiowej skrzyneczce. I Stefanowi też bardzo dziękuję za ten hamulec stemplowy z rączką, z klamką. Spółdzielnia Pracy, z której oglądaliśmy już tutaj na kanale kilka różnych rzeczy, między innymi ten malutki silniczek. Cześć! Dzisiaj ledwie jestem w stanie wyjrzeć zza tej góry skarbów technicznych, które mam ustawione na stole warsztatowym, a wszystko to są rzeczy, które albo dostałem do kolekcji, albo zostały wypożyczone do prezentacji tutaj na kanale i w tym dzisiejszym króciutkim nagraniu chciałbym bardzo, bardzo za nie podziękować. Dosłownie wczoraj odwiedził mnie Jacek, kolekcjoner zabytków techniki, którego prawdopodobnie znacie z filmów poświęconych wystawie odkurzaczy w Muzeum Nowoczesności w Olsztynie w minionym roku. Jacek już kilkakrotnie wypożyczał na potrzeby tego kanału kilka fantastycznych zabytków ze swojej kolekcji. Oglądaliśmy tutaj m.in. jego Electrolux 5, jego Electrolux 11, oglądaliśmy odkurzacz Progress i jeszcze kilka innych rzeczy i na pewno kilka kolejnych zabytków będziemy tutaj mogli w najbliższych miesiącach obejrzeć. Od Jacka dostałem tym razem do zaprezentowania tutaj na kanale ten fantastyczny miechowy, stary brytyjski odkurzacz Baby Daisy, ten pochodzący, o ile wiem, z początku lat 50. odkurzacz Electrolux 60, ten bardzo ładny polski odkurzacz Elector też z początku lat 60., tę froterkę z Rzeszowskiej Fabryki Sprzętu Gospodarskiego, chyba nawet jeszcze z końca lat 50. i kilka, kilka innych rzeczy, które za chwileczkę Wam pokażę, <laughs> między innymi także ten wentylatorek z wrocławskiej Fabryki Wodomierzy z FAWOD, z którym była pewna śmieszna przygoda. A dosłownie 2 czy 3 dni temu w miniony weekend odwiedził mnie też tutaj w warsztacie Stefan, który prowadzi kanał Roboty na Dachu i który też już udostępniał na potrzeby tego kanału kilka różnych znalezisk ze swojej kolekcji i między innymi przywiózł teraz taką bardzo ciekawą, ona w tej chwili może jest gorzej widoczna, ale zaraz to zobaczymy, starą, pochodzącą gdzieś z połowy lat 60. kasetę probierczą typu KP6/24. To było moim zdaniem urządzenie, które w warsztatach samochodowych służyło do testowania aparatów zapłonowych w samochodach. Bardzo ciekawa rzecz i od Stefana dostałem też tym razem dwa radzieckie mierniki. Na pewno każdy z tych mierników też będzie tematem oddzielnego odcinka. I jeszcze bardzo fajny, malutki hamulec stemplowy do dziecięcych rowerków z lat 60. Zaraz Wam te wszystkie rzeczy też pokażę, bo trudno byłoby w tym momencie wszystko po kolei oglądać, a jeszcze mam kilka rzeczy, które tutaj się na stole nie zmieściły. Także celem tego dzisiejszego krótkiego nagrania jest przede wszystkim podziękowanie ofiarodawcom, którzy sprawili, że te skarby mogły trafić do mnie tutaj do warsztatu i będą mogły w najbliższych miesiącach być pokazane w kolejnych odcinkach na kanale. Pozwólcie, że z racji wieku zacznę od najstarszego eksponatu i jest to faktycznie chyba najstarszy eksponat, a na pewno najstarszy odkurzacz, chociaż nie odkurzacz elektryczny, który mamy okazję oglądać tutaj na kanale. To jest brytyjski odkurzacz Baby Daisy, czyli taka mniejsza wersja odkurzacza Daisy, odkurzacz miechowy, wyposażony tutaj, jak widzicie, w takie dwa skórzane miechy, który był używany w czasach, gdy prąd elektryczny nie był jeszcze rozpowszechniony, gdzie nie wszędzie, nie każdy mógł sobie po pierwsze pozwolić na używanie urządzeń elektrycznych, a po drugie w ogóle nie wszędzie był dostęp do energii elektrycznej. To jest odkurzacz, który wyposażony był tutaj jeszcze w taki chyba metalowy albo drewniany, raczej chyba metalowy drążek, służący właśnie do, w cudzysłowie, napędu tego odkurzacza, czyli do pompowania. Tutaj należało przydepnąć nogą podstawkę tego odkurzacza, pompować. W komplecie z tym odkurzaczem jest jeszcze oryginalny, zwróćcie uwagę, metalowy wąż, który był włączany tutaj i jest w komplecie też, jeszcze jej nie rozpakowałem, oryginalna rura i oryginalna ssawka do tego odkurzacza. Bardzo, bardzo cenny komplet. W zasadzie chyba najwygodniej było używać ten odkurzacz w dwie osoby, to znaczy jedna osoba pompowała tym miechem, druga osoba odkurzała. Myślę, że w pojedynkę też było to wykonalne, ale znacznie trudniejsze. Tutaj jeszcze mam ściągniętą z internetu taką niedużą reklamę dokładnie tego odkurzacza Baby Daisy. Jest tutaj, co ciekawe, już reklamowany model elektryczny takiego odkurzacza. Muszę dopiero sprawdzić, jak on wyglądał. Na odkurzaczu są bardzo ładnie zachowane napisy, coś co dzisiaj moglibyśmy nazwać tabliczką znamionową. Jest oznaczenie, model numer 1. Wszystko to sobie dokładnie w odcinku o tym odkurzaczu obejrzymy. No, nie sądzę, że będziemy w stanie przeprowadzić odkurzanie tym odkurzaczem, bo jak widzicie, te miechy już są niestety zniszczone.
Ale ja troszeczkę też mam nadzieję, że uda mi się zmierzyć ten odkurzacz i być może jakąś troszeczkę uproszczoną, ale jednak wersję, replikę tego odkurzacza zrobić i być może kiedyś spróbujemy też takim odkurzaczem Daisy czy Baby Daisy faktycznie poodkurzać. To jest odkurzacz z kolekcji Jacka. Myślę, że jeden z ciekawszych, cenniejszych eksponatów w kolekcji starych odkurzaczy, czy początków w ogóle historii odkurzaczy. Kolejny bardzo ciekawy eksponat od Jacka, który z ogromną przyjemnością tutaj na kanale razem z Wami obejrzę, to jest ten stary, sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych odkurzacz Electrolux model 60 czy LX, jak kto woli, w bardzo ładnym stanie, z pięknymi napisami z boku. Tutaj jeden z tych napisów jest, zaraz Wam to pokażę, bardzo wyblakły, ale mam na wymianę sprowadzone też przez Jacka ze Stanów taką oryginalną szynę z bardzo ładnie zachowanym napisem i w odcinku o tym odkurzaczu spróbujemy to wymienić. Tutaj w komplecie jest też, przyznaję, że nie wiem, czy dokładnie kupiony razem z tym modelem, czy od jakiegoś innego modelu zwijacz przewodu, który mógł być zamontowany tutaj oddzielnie. On tutaj jak najbardziej pasuje. Trzeba by przykręcić tą śrubę, żeby go zamontować. Aczkolwiek niestety w transporcie ze Stanów do Polski uległ, jak widzicie, uszkodzeniu. I to będzie też troszkę moje pytanie do Was w odcinku o tym odkurzaczu, jak będziemy to troszkę dokładniej oglądać, czy może nawet o tym zwijaczu zrobimy oddzielny odcinek, jak najlepiej, jakim sposobem najlepiej przywrócić to do możliwie pierwotnego stanu, tak żeby tego wszystkiego nie uszkodzić, ale żeby ten zwijacz przewodu mógł tutaj znowu zostać zamontowany. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę związaną z tym odkurzaczem. Tutaj znajduje się w środku oryginalny worek na kurz Electroluxa, też bardzo ładnie zachowany. Tutaj jest wyłącznik na górze. On nie będzie funkcjonował, jeżeli ta przednia pokrywa nie jest zamknięta. Zobaczcie, jak fajnie ten mechanizm zamykania tej przedniej pokrywy działa. I tutaj go blokujemy. I teraz już ten wyłącznik w odkurzaczu można obsługiwać. Tutaj Jacek przywiózł też w komplecie z tym odkurzaczem trochę akcesoriów. Przyznaję, że już nie pamiętam, czy one pochodzą od tego odkurzacza, czy od innego. Tutaj między innymi są też, zdaje się, dużo starsze, stosowane jeszcze chyba w odkurzaczach Electrolux 10.
Filtry dodatkowe wraz z oryginalnym opakowaniem. To sobie wszystko też spokojnie w odcinku może o tym odkurzaczu Electrolux obejrzymy. Zresztą tych Electroluxów będziemy mieć tutaj od Jacka do obejrzenia na kanale jeszcze dużo, dużo więcej i będziemy też mieć do obejrzenia fantastyczne, sprowadzone ze Stanów, z Francji, z Niemiec stare instrukcje obsługi do tych odkurzaczy. To też jest skarb i wyjątkowa, wyjątkowa kolekcja nie tylko tych różnych modeli Electroluxów, ale też oryginalnych dokumentów i instrukcji obsługi do nich. Także bardzo się cieszę na możliwość obejrzenia tego odkurzacza. To jest odkurzacz, jeżeli się nie mylę, tak jak sobie szybko sprawdziłem w tabelce produktów Electroluxa pochodzący z pierwszej połowy lat 50. Ten model 60 był chyba produkowany w latach 1952-1955. Niesamowita maszyna w klimacie właśnie wczesnych lat 50. A jeżeli chodzi o polskie urządzenia, to dostałem wypożyczony od Jacka tutaj do przeglądu na kanale, do wyczyszczenia, do sprawdzenia, czy działa. Bardzo ładny, taki można by powiedzieć designerski polski wentylator stołowy typu WS-1 z fabryki Wodomierzy we Wrocławiu, z fabryki, z której oglądaliśmy przede wszystkim silniki do odkurzaczy czy młynki do kawy. Urządzenie praktycznie kompletne. Chyba tutaj jeszcze taka metalowa tabliczka z logo zdarzała się z przodu, ale nie wiem, czy we wszystkich modelach, z oryginalnym przewodem, oryginalną wtyczką. Nie wiem jeszcze, czy ten wentylatorek jest sprawny. A to, co jest śmieszne, to w dniu, w którym dostałem ten wentylatorek, skończyłem akurat film, który albo już jest, albo będzie dostępny na kanale, o silniczku od takiego, dokładnie takiego typu wentylatorka, tylko chyba z 57 roku. I w tym filmie mówiłem, że mam wielką nadzieję, że niedługo uda mi się zdobyć cały taki wentylatorek. No i bardzo proszę, godzinę czy 2 godziny później taki wentylatorek zawitał u mnie w warsztacie. Za niego też jestem bardzo, bardzo wdzięczny i będzie to świetna okazja, żeby takie urządzenie, już nie tylko sam silniczek, ale cały wentylatorek sobie tutaj w jednym z kolejnych odcinków obejrzeć. Kolejny eksponat wypożyczony od Jacka do prezentacji tutaj na kanale. Troszkę trudno mi pokazać, zwłaszcza w pozycji pionowej. No to jest froterka do podłogi z Rzeszowskiej Fabryki Sprzętu Gospodarskiego, ale froterka wyposażona w silnik z zakładów oznaczonych symbolem M8. To były Bielskie Zakłady Wytwórcze Silników Elektrycznych w Bielsku Białej. Ciekawa fabryka z ciekawą historią. Później te silniki, chyba produkcję tych silników przeniesiono do Rzeszowskiej Fabryki Sprzętu Gospodarskiego, ale początkowo silniki były produkowane właśnie w Bielsku Białej. Przyznaję szczerze mówiąc, że nie jestem pewien, do czego służyła ta kaseta zamontowana na froterce, do której ewentualnie coś się wsypywało albo wlewało, nie wiem, może do jakiegoś płynu do czyszczenia parkietów. I w trakcie pracy z froterką można było tutaj wylot tego płynu odblokować, czy może służyło to do smarowania. Przyznaję, że ja się z tym nie spotkałem. Mam troszeczkę nowsze modele froterek, jedną froterkę radziecką, jedną ze spółdzielni pracy Motoruch w Krakowie. To jest froterka, czy w każdym razie silnik pochodzący z roku 1958, czyli bardzo, bardzo ciekawy, dawny zabytek. I o tych froterkach, i o silnikach w nich stosowanych na pewno sobie w oddzielnym odcinku poczytamy. Pamiętam, że jest dosyć sporo informacji o tym w kronice zakładów Zelmer. Bardzo fajna, bardzo ładnie zachowana froterka, która będzie wymagała troszeczkę konserwacji, sprawdzenia. Mam wrażenie, że tutaj chyba pasek spadł albo pękł, albo jest za luźny, który napędza te szczotki, ale wszystko to sobie obejrzymy. Obejrzymy sobie też silnik, który znajduje się w tej froterce. I jeszcze jeden piękny polski zabytek techniki domowej, odkurzacz Elector w stanie no, prawie fabrycznym, a jeżeli używany, to bardzo niewiele. Odkurzacz pochodzi z roku 1966, jeżeli dobrze widzę tutaj na tabliczce znamionowej, z bardzo ładnym napisem. Tutaj na kanale do tej pory oglądaliśmy, no już dawno, już ponad rok temu, jeden model odkurzacza Elector z 64 roku, ale w znacznie, znacznie gorszym stanie. Ten jest naprawdę pięknie zachowany i w komplecie z tym odkurzaczem znajduje się karta gwarancyjna z chyba 69 roku, znajduje się króciutka, ale ładnie zachowana instrukcja obsługi, zeskanuję ją też, jak będziemy o tym odkurzaczu mówić. No i sprawdzimy oczywiście też, jaki silnik znajduje się w tym odkurzaczu. W Elektorze, który już tutaj oglądaliśmy z 64 roku, znajdował się chyba silnik typu SK5A1. Zobaczymy, jak będzie z tym odkurzaczem. Zrobimy też oczywiście jego test. Aha, i do tego odkurzacza jest jeszcze oryginalny karton, oryginalne akcesoria. Ja ich w tej chwili tutaj nie przynosiłem, bo zwłaszcza na ten karton trzeba troszeczkę uważać, ale wszystko to w odcinku o tym odkurzaczu sobie na pewno obejrzymy. Wcześniej oglądaliśmy eksponaty wypożyczone z kolekcji Jacka, a teraz jeszcze raz bardzo dziękuję Stefanowi za między innymi te dwa radzieckie mierniki, które dostałem od niego kilka dni temu. Tutaj jest jeden miernik typu C437 z 1968 roku z ładną instrukcją obsługi, czy w każdym razie opisem. Na końcu miernik uniwersalny C437. Trzeba będzie go porządnie wyczyścić, przetestować. Zobaczymy, jeżeli będzie sprawny, to będzie fantastyczny do przeglądów różnych urządzeń, nie tylko radzieckich, tutaj na kanale. No i nowszy miernik w takiej ładnej aluminiowej skrzyneczce C4380. Mam wrażenie, że też miernik uniwersalny.
Też do przetestowania, do wypróbowania, do wyczyszczenia. Tutaj na pewno trzeba będzie wymienić tę szybkę w mierniku, ale poza tym wydaje się on być w całkiem fajnym stanie. Bardzo, bardzo za te mierniki również dziękuję. To jest fajne uzupełnienie kolekcji starych mierników, których też mam już całkiem sporo, aczkolwiek głównie są to urządzenia polskie, a teraz wreszcie zdobyłem też kilka radzieckich starych mierników. I Stefanowi też bardzo dziękuję za ten hamulec stemplowy z rączką, z klamką, którego szukałem od dłuższego czasu, bo on bardzo mi się przyda do jednego z kilku moich starych dziecięcych rowerków. Może na przykład do tego Pawika z 1971 roku, w którym taki hamulec oryginalnie się znajdował. Nawiasem mówiąc, teraz dopiero zauważyłem, że źle założyłem tutaj ten błotnik. On powinien być przykręcony tym mocowaniem od drugiej strony, a ten otwór właśnie na hamulec powinien się znajdować tutaj bliżej widelca, a nie aż tak odsunięty, ale to bez problemu poprawię właśnie podczas montażu tego hamulca. Będzie to kolejny fajny element do skompletowania tego rowerka, który był pierwotnie w fatalnym stanie, był pordzewiały, a teraz jest już polakierowany. Odtworzyłem na nim ten napis i będzie, no na pewno nie będzie służył mnie do jeżdżenia i raczej chyba nikomu nie będzie służył do jeżdżenia, bo on tę ramę miał już bardzo zdezelowaną i mogłoby to być po prostu niebezpieczne, ale jako taka ozdoba, jako element do kolekcji, do ekspozycji, myślę, że będzie bardzo fajny, tym bardziej z tym hamulcem. No i na koniec jeszcze jedno bardzo ciekawe urządzenie, kaseta probiercza typu KP624, urządzenie, które moim zdaniem służyło do testowania aparatów zapłonowych w samochodach, do testowania iskry, skuteczności zapłonu, kondensatorów, cewek. No ja z tego typu kaset nigdy nie korzystałem, ale jeżeli ktoś pracował kiedyś w latach 60., bo to urządzenie pochodzi chyba z końca drugiej połowy lat 60., jeżeli ktoś pracował w jakichś warsztatach samochodowych, to na pewno miał z tym do czynienia. Prawdę mówiąc, nie sądzę, że uda nam się cokolwiek przy pomocy tej kasety sprawdzić, ale będzie na pewno ciekawe obejrzenie jej konstrukcji. Może uda mi się znaleźć starą instrukcję obsługi. Tutaj, co ciekawe, jak sobie do środka zajrzałem, to jest jeszcze bardzo dużo przewodów służących do podłączania aparatów zapłonowych do tej kasety. To wszystko na pewno trzeba będzie wyczyścić, a zaraz Wam powiem, co mnie szczególnie ucieszyło, mianowicie logo, które znajduje się na tej kasecie, bo jest to produkt, spróbuję to przechylić, ale pokażę Wam to też w powiększeniu, jest to produkt krakowskiej spółdzielni, metalowej spółdzielni pracy Wspólnota, która mieściła się na krakowskim Kazimierzu przy ulicy Berka Joselewicza. I to jest spółdzielnia pracy, z której oglądaliśmy już tutaj na kanale kilka różnych rzeczy, między innymi ten malutki silniczek, chyba od jakiegoś wentylatora z 60, już nie wiem, drugiego albo chyba drugiego roku. Oglądaliśmy też taki dziurkacz do papieru, też właśnie z logo Wspólnota Kraków. Tym samym oglądaliśmy też taki duży silnik do pralki, któremu poświęcony będzie też jeden oddzielny odcinek. Także zawsze bardzo się cieszę, jak uda mi się kolejne eksponaty z jakiejś starej, znanej fabryki, zakładu, czy właśnie spółdzielni pracy znaleźć. Za tę kasetę także jestem bardzo, bardzo wdzięczny i myślę, że będzie to ciekawy temat jakiegoś kolejnego odcinka. Na koniec chciałem Wam bardzo podziękować za obejrzenie tego właściwie no, szybkiego rzutu oka na urządzenia, którymi będziemy się zajmować w następnych już nawet nie tygodniach, ale miesiącach, bo jest tutaj naprawdę bardzo dużo tematów, fantastycznych tematów na kolejne odcinki. No a darczyńcom bardzo dziękuję za podarowanie czy za wypożyczenie tych eksponatów do obejrzenia tutaj na kanale. Postaram się Was nie zawieść, postaram się o każdym z tych urządzeń przygotować możliwie ciekawy, możliwie zawierający wiele informacji odcinek. Mnie samego też bardzo ciekawi, które z tych urządzeń będą działały, jak będą wyglądały w środku, jak wygląda ich konstrukcja, czy uda się nam niektóre z nich uruchomić. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Ja się teraz biorę na razie za zabezpieczenie tych wszystkich eksponatów, no a później za przygotowanie o nich kolejnych odcinków. Cześć, do zobaczenia.